OSTRÓDZKI bulwar nad jeziorem Drwęckim może wkrótce doczekać się swojej nazwy. Część radnych miasta chce go nazwać Bulwarem Europejskim. Obecny rok według nich jest wyjątkowy, żeby właśnie taka tabliczka z takim napisem wisiała przed wejściem na najpopularniejsze w Ostródzie miejsce do spacerów. W tym roku przypadają cztery ważne rocznice i warto je w specjalny sposób uczcić.
Uważam, że nadanie naszemu reprezentacyjnemu bulwarowi miana Bulwaru Europejskiego byłoby zarówno uhonorowaniem czterech rocznic, które będziemy świętować w tym roku, byłoby również podkreśleniem naszej wielokulturowości, wielonarodowości, wielowyznaniowości, podkreśleniem europejskich korzeni Ostródy. Nasz bulwar wygląda tak, jak wygląda, właśnie dzięki temu, że zostały wykorzystane fundusze europejskie, że nasze członkostwo w Unii Europejskiej doprowadziło do tego, że mogliśmy korzystać z pieniędzy, które przyczyniły się do upiększenia tego miejsca.
O tym, czy bulwar będzie miał swoją nazwę i czy będzie to nazwa Bulwar Europejski, zdecydują radni specjalną uchwałą. Przypomnijmy, że w referendum z roku 2004 o przystąpieniu naszego kraju do Unii Europejskiej aż 87% Ostródzian było za. To był jeden z najwyższych wyników w kraju, wyższy niż na przykład w Warszawie.